Trzecia niedziela Adwentu, niedziela radości. Czytania tej niedzieli tchną nadzieją. Właśnie po to, żeby dać nam, chrześcijanom, żyjącym tu i teraz, czasem w różnych ponurościach, nie tylko pogodowych, nadzieję. Nasz Pan przyjdzie. My, nawet jeśli nasze życie się skończy, to tu na ziemi, to przecież rozpocznie się wtedy nowe, wieczne życie w niebie. My zobaczmy jednak te czytania trady- tradycyjnie w kluczu nie tylko o nadziei, ale i o Bogu, i o człowieku. Zachęca święty Jakub, słyszymy to w drugim czytaniu tej niedzieli, aby trwać w cierpliwości. W cierpliwości, bo Bóg swoje plany zrealizuje. Tak jak rolnik czeka na odpowiednie warunki pogodowe, które na pewno przyjdą, a wszystko zakończy się żniwami, będą pełne spichlerze, tak chrześcijanie mogą oczekiwać powtórnego przyjścia Boga. Dla mnie jest to paradoksalnie wezwanie, oprócz wezwania do cierpliwości dla człowieka, cierpliwości, żeby człowiek był cierpliwy, jest to też pokazanie cierpliwości Boga, który w tych kolejnach tworzonych przez ludzi, przez ludzkie historie, przez wszelakie zło, prowadzi ludzkość do szczęśliwego zakończenia, do wiecznego życia tych, którzy w nim pokładają nadzieję. Bóg jest cierpliwy. Bóg przeprowadza swój plan mimo tych wszystkich kłód, które rzucają mu pod nogi ludzie. Jest dla mnie, który czytam list świętego Jakuba z perspektywy dwóch tysięcy lat, jeszcze coś istotnego odnośnie tej cierpliwości Bożej. Gdyby Bóg przyszedł wtedy, w czasach świętego Jakuba, ja bym nie istniał. My byśmy nie istnieli. A Bóg przez tą swoją cierpliwość, przez to, że stopniowo wprowadza swoje plany, ogarnia tą możliwością zbawienia i życia wiecznego, szczęścia, jakim jest istnienie, ogarnia coraz większą liczbę ludzi. Bóg jest cierpliwy, Bóg jest miłośnikiem życia, można by powiedzieć. Takiego mamy Boga. W Ewangelii słyszymy o świętym Janie Chrzcicielu, który wyprawia poselstwo do Jezusa z pytaniem, czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy innego mamy oczekiwać. Jezus odpowiada, widzicie, co się dzieje. To są ewidentnie znamiona czasów mesjańskich. Niewidomi widzą, głusi słyszą, chromi chodzą. Błogosławiony, kto we mnie nie zwątpi. Ale za chwilę, kiedy poselstwo odchodzi, Jezus mówi o Janie.
Pyta ludzi, co przyszliście oglądać. Za chwilę powie też, że Jan jest największym spośród ludzi, chociaż w Królestwie Niebieskim wszyscy, wszyscy są niejako ważniejsi niż on, dlatego że on należy do starego porządku, ten nowy porządek jest, jest tym, ku czemu to, ten stary porządek zmierzał. Zostawmy ten temat. Mnie tu bardziej chodzi o to, o to pytanie Jezusa, co wysz, wyszliście oglądać? Jest to trochę zdumiewające, bo Jan był człowiekiem twardym, wymagającym. Trzeba było wyjść z tego swojego miejsca zamieszkania, przyjść nad Jordan, czyli, czy, czy, czyli wędrować tak trochę bez żadnego celu, bo to, to tam i, i handel, i inne rzeczy raczej odpadały. Trzeba było przyjść do Jana, jeszcze posłuchać jego ostrych słów. Ostrych, ale jednocześnie kojących, kiedy mówił do żołnierzy, żeby, żeby poprzestali na swoim żołdzie, do tych, którzy tam pobierali podatki, żeby nikogo nie uciskali, a tylko tyle brali, ile się należy. Człowiek szuka prawdy. Człowiek nie szuka głaskania po głowie, człowiek szuka prawdy, człowiek szuka dobroci, człowiek szuka tego, co mądre, prawe. Gdzieś w sercu głęboko taka tęsknota za nim jest. I to bardzo dobrze, że tacy właśnie jesteśmy. A o nadziei to chyba najpełniej u Izajasza. On zapowiada Izraelowi wyzwolenie po czasach trudnych, po czasach jakiegoś ucisku. Padają tam takie słowa, żeby wzmocnić ręce osłabłe, żeby wyprostować omdlałe kolana. Mnie jednak najbardziej się podoba ten obraz z samego początku, kiedy mówi, że ten step suchy, na którym prawie nic nie rośnie, będzie jak równina Szaronu, będzie jak wzgórza Karmelu. To jest obraz pustyni czy stepu, który staje się kwitnącym ogrodem. I myślę sobie, że w zrządzeniach Bożych tak właśnie często jest, że nam się może wydawać, że nic już z tego nie będzie, że wszystko uschło z tego, co, z tego dobra, ku któremu dążymy. Wydaje się, że nasze plany, że, że, że miłość Boża, że, że wszystko, wszystko się rozpada. To dotyczyć może spraw wiary, ale też naszych spraw osobistych. A Bóg może sprawić, że to, co się wydaje kompletnie czymś suchym, już marniejącym, do niczego niezdatnym, stanie się kwitnącym ogrodem. Bóg może wszystko. Ufajmy.